Kiedyś Gdynia Miasto organizowała konkurs i napisaliśmy projekt. Pomyśleliśmy o tym, że jakby to zrobić, żeby zorganizować święto ulicy Chylońskiej. I powstał taki pomysł i wspólnie z Łukaszem Cichowskim i we współpracy z kolegami z Rady Dzielnicy Chylonia napisaliśmy taki projekt i wygrał. I już czwarty raz udaje nam się tą imprezę zorganizować.
Tak, to pan musi włączyć.
Jo, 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 a wyszła tam.
Witam serdecznie, Marek Dąbkowski. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj tutaj w Parku Kilońskim po raz czwarty. Myślę, że to jest fajne wydarzenie, które wpisało się w taki krajobraz zdarzeń o charakterze kulturalnym mieszkańców Cisowej i mieszkańców Chylonii. Bowiem obie te dzielnice, jak tutaj kolega powiedział, już kilka lat temu zdecydowały się podjąć takie wyzwanie i tą społeczność lokalną integrować poprzez paradę najstarszą gdyńską ulicą, czyli ulicą Chylońską. No i oczywiście takim spotkaniem zabawowo-rozrywkowym w Parku Kilońskim, który jest naturalnym miejscem spotkań mieszkańców. Bardzo się cieszę, że gościmy dzisiaj posła ziemi gdyńsko-słupskiej, pana Tadeusza Aziewicza, panią wiceprezydent Ewę Łowkiel, panią wiceprezydent miasta Gdyni, bo również warto przypomnieć, że od 4 lat to nasze święto chylońsko-cisowskie jest pod patronatem prezydenta miasta Gdyni, pana Wojciecha Szczurka. Strasznie się cieszę, że mamy nowych uczestników naszej parady. Widzę pojazdy z grupy rekonstrukcyjnej, widziałem naszą kawalerię, rowerzystów, klub seniora. Oczywiście podporą całej parady jest młodzież gdyńskich, chylońskich i cisowskich szkół, a przede wszystkim mieszkańcy. I zapraszam do fajnej, przyjemnej zabawy, tym bardziej, że jeszcze wieczorem nas emocje czekają. I oczywiście wszyscy szykujemy się na mecz i będziemy mu kibicować, a do tego czasu możemy właśnie tutaj mieszkańcy Cisowej i Chylonii spotkać się w Parku Kilońskim i przyjemnie spędzić czas. Wszystkiego dobrego.
Dominika! Dominika!
W poniedziałki spotka się, w każdą środę art seniorzy, potem czwartek do południa, w piątek jest podsumowanie, a w sobotę i w niedzielę hejo, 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 hej! Hejo, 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 hej! W poniedziałki spotka się, a we wtorek do każdą środę.
Organizujemy tą imprezę po raz czwarty. Chcemy zintegrować nasze społeczeństwo, to znaczy chcemy, żeby w naszych dzielnicach, to jest i w Chylonii, i w Cisowej, toczyło się wspaniałe, piękne życie, żeby ludzie byli weseli, żeby się wspólnie bawili, żeby się integrowali.